Hej, hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem z Fortnite. Sorry, że jakby trochę jest zamieszanie, ale coś się stało z nagrywarką i po prostu intro muszę wam nagrać sam. W dzisiejszym odcinku będziemy mówić cały czas na tak Mixonowi. Mixo, y, właśnie będzie odcinek z Mixonem, w którym on będzie nam zadawał jakieś pytania i my musimy od- mówić zawsze tak. No i odcinek wyszedł super, zapraszam do oglądania. I pamiętajcie, jeszcze dzisiaj wlatuje ten, wyniki konkursu razem z tym.
Tak, bardzo chcę polecieć na Stark Industries. <laughs> Tak, chcę wyjść żywo ze Stark Industries. <laughs> Tu, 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 tu. A ja już widzę Starka. Yy, czy ja chcę wygrać grę? Ja bardzo chcę wygrać grę, Mixon. Tak, chcecie uratować Mixon. Dobra, lecimy, widzowie, uratować Mixona. No bo jak? Yy, czy póki nie zrobimy wina. A nie, tak nie wolno. Tak, bardzo, bardzo chcę użyć poduszki. Idę, idziemy uratować y, Mixona, widzowie, bo to przed, przede wszystkim, bo tak bardzo chcę uratować, tak, tak powiedziałem, że ja bardzo marzę. Tak chcę pójść do odradzarki, Mixon. Dobra, idziemy do odradzarki, bo Mixon nam kazał. No niestety nie mamy, nie będziemy chyba mieli naszego wymarzonego Starka. Dobra, odradzamy Mixona i lecimy dalej. Ała? Dobra. Dobra, odradzamy Mixona, widzowie, i lecimy dalej. A, te, ta, a ten, ten moment wleci chyba do highlightsów, proszę państwa.
Nie no, ale nieźle go zrobiliśmy. Dobra, Mixon, jesteś? Masz jakieś pytania, czy coś? Może chcę ci coś oddać, czy co? O, super. Mi... Jasne, ja mam złotego, jakbyś chciał. A, i jeszcze mam dla ciebie kewa i możemy pójść po Starka, bo ten typ chyba go nie wziął. Dobra, lecimy po Starka i zaraz się widzimy. Dobra, to jest akcja. Wchodzimy. Jeden typ leży. O nie, prawie leży. Dobra, przechodzimy sobie do drugiej gry. Yy, tak, Mixon chce zagrać jeszcze raz. To zaraz jesteśmy, cześć. Tak bardzo chcę polecić na Stark Industries. No nie, no. Żegnaj Dumie. Tatara. Tak bardzo chcę przykampić w sejfie. Ale czy mogę polecieć najpierw po broń? Oh. <laughs> Super, nie mogę polecieć na Duma, ale tak to mogę latać gdzie chcę. Montażysta, wiesz co robić. Montażysta. Tak, okej. Tak, chcę polecieć na piszczącą puszczę. I tak dać ci Wolverina! Nie wierzę w to. Co ja robię? Co to ma być za challenge? Kto mi to kazał zrobić? Ech. Przynajmniej widzowie drodzy, zostawcie łapkę w górę, żebym ja mógł nagrywać, no właśnie, kolejne odcinki dla was, takie fajne. Tak, kiedy Mixon rozkazuje mi dwadzieścia cztery godziny, ale już tym razem w prawdziwym życiu. O nie, <laughs> Rozka- najgorszy challenge. O, o, słyszę coś. Poproszę. O, o! Tu był jakiś typ. Zaraz go zniszczymy. Ta. Bardzo chcę to zrobić. Marzy mi się to.
No gdzie jest ten typ? Tutaj. Nie, tutaj jest. Tak, tu jest. O! Dostałem rewolwer złoty. Najgorszy prezent w tej grze. Yy, dobra widzowie, teraz postaramy się zdobyć dla Mixona yy, Wolver, yy, Wolverina. Tak jak zresztą powiedziałem, że bardzo chcę to dać mu. Tak, chcę. Tak, ja to powiedziałem, nikt inny. Nie zmuszono mnie. E, co ja robię ze sobą? Powiedz mi, kolego. Tak, już idę. Idę ci pomóc. A czy ten człowiek może? Dobra, dobra widzowie, zaraz się widzimy. Mixon mówi, żebym z- pomógł mu, to idzie. Dobra, Mixon ma Wolverina, widzowie, idziemy mu pomóc. Ale oczywiście Mixon go dostanie, bo jak inaczej. Yy, masz Wolverina, Mixon? Wolverine kogoś zabił, mamy na czacie. Tak, wo- yy, Wolverine. Tak, bardzo chcę ci pomóc. Buduj się. Yy, zaraz będzie leżał. Dobra, widzicie widzowie, jaka akcja? No nie wierzę w to. Tak, i oczywiście Mixon. Mogę Wolverina. Mogę się uleczyć Wolverinem? Nieprawda, nie mam full H P. Cii. Chwila, co ja chciałem zrobić? Tak, bardzo chętnie pójdę na słone strzechy. Zaraz się widzimy, widzowie, jak Mixon znowu mi z czymś wyskoczy. Tak, bardzo chętnie powiem ci, jakie mam bronie. Mam złotą wolną ładowaną, mam, y, znaczy fioletową wolną ładowaną, fioletowego auga i złoty rewolwer.
Tak bardzo chętnie to zrobię. Tak, szczerze chcę. A wiesz, gdzie może jest... Tak, chcę ci dać ammo do M-ki. Yy, a wiesz, gdzie może jest ulepszarka, żeby wykonać jak najszybciej zadanie? Czemu cały las się pali? A, no przecież. Gdzie jest ta ulepszarka, bo nie widzę? Dobrze, to zaraz się widzimy. Cześć! No cóż. No to zadanie zrobione, idziemy na słone strzechy, widzowie, i zaraz się widzimy. Dobra, mamy gości. Tak bardzo chcę ci pomóc zabić gości. No weź już. No. Chcę wziąć pazury i wolną pompę, tylko nie wiem, gdzie są pazury. A, tam, okej. Dobra, no to ra- ratujemy Mixona oczywiście. A którą wolną pompę? Tą szarą? Dobra, idziemy ratować Mixona. Dobra, widzowie, to ten moment. I idziemy od razu się... Tak bardzo chcę wy- wyrzucić ci pazury Wolverina, a mógłbym zabić najpierw typa? Leż. Wyzu- wyrzucam pazury. Zaraz się widzimy, widzowie. Tak, chcę oddać ci tego fraga. Dobra, zobaczcie Mixona w akcji. Ło kurna. Ja ginę. Tia, widzowie, widzimy się w kolejnej grze.